No bardzo ładnie, nawet na nagraniu to ładnie wygląda, wam powiem. Góry wyglądają wyśmienicie tutaj.
Nie wejdziemy, nie pokażemy wam, bo z każdej strony dziadsony nas pilnują, żeby kupić tiketa. I mówią, no Polacy to mają pieniądze, są bogaci.
Ze smrodem mamy namiastkę, jak wygląda to, jak będzie to wyglądać w Indiach, nie? Jak będzie ten smród, jaki zapach, nie? Ale no uwierzcie, jest taki nieduży smród jeszcze, ale no śmierdzi trochę, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. Nie za fajnie, no ale trudno, no ale w Indiach będzie jeszcze gorzej. Ktoś tu się wypierdzielił już i na mnie krzyczy, nie? Że ja tylko idę i nagrywam. No ale mówię właśnie, żeby uważała. No i tak jak wspomniałem, idziemy tutaj małpiej świątyni. Dobra, chodź trochę w sumie. Muszę patrzeć na nią, bo zaraz się znowu wypierdzieli. No i tak to tu wygląda, nie? Powiem wam, że no myślałem, że trochę taniej będzie, nie? Ale no nie jest aż tak tanio. No dobra, no widzicie, trochę jest bieda, ale chyba lepiej na pewno niż w Indiach, nie? Tak ci się wydaje? Ciekawe, jak będziesz w Indiach, czy będziesz płakać, czy nie. No i cóż wam mogę powiedzieć? Ładny widok, oczywiście wiadomo, w realu wygląda to słabo. Chciałem powiedzieć, że w realu wygląda to bardzo ładnie, a w nagraniu słabo wygląda. A zobaczcie, tam dzieciaki szkołę mają. Taka jest szkoła przy ruchliwej ulicy. No teraz może nie ruchliwej, ale zobaczcie, ile tu jest tych, nie? Aut i wszystkiego, smogu. No ale widzicie, tak jest tutaj niestety, nie? Że dzieciaki się uczą w złej, tak jakby no, zła kondycja jest tego. O, zobaczcie, tu jest ładnie, patrzcie, jak tu ładnie wygląda. No, bardzo ładnie, nawet na nagraniu to ładnie wygląda, wam powiem. Góry wyglądają wyśmienicie tutaj. No i tak jeszcze nagrywam, bo naprawdę nie mogę się nacieszyć tym widokiem. Nie wiem, czy ty. Ale <laughs> na pewno ładnie jest, no tam takie góry też nie widać, ale widzicie, czekajcie, tam są, nie?
No mną na pewno się nie można cieszyć. <laughs>
Tam w piździec góry są. No naprawdę ładnie, nie? Ale zobaczcie, jaka bieda też zresztą, no ale jest bardzo ładnie. Gdyby, wiecie, dbali trochę bardziej, albo gdyby mieli więcej hajsu, no to byłoby naprawdę ciekawie, nie? Jakby tu coś ładnego pobudowali, ale ma to swój klimat na pewno, nie? Nawet te rozpierdzielone rzeczy, także no zobaczcie. Nie wiem, co to za iksik jest, mam nadzieję, że można tam iść. No, patrzcie, jak to ładnie wygląda, mega.
To jest nowa technologia, której do nas jeszcze nie zawitała po prostu.
Zobaczcie, ludziska, chciałem to nagrać, bo leży tego mnóstwo. Czekajcie, gdzie to jest, bo zgubiłem cel. Kurde, gdzie to jest? O, tam leży, zobaczcie. Pamiątka Nepalu. I to tam co chwilę takie leżą na ziemi, nie? Bo teraz leży tutaj na kamieniu, ale no co chwilę na ziemi prawie coś leżą, nie? Także śmieszna sytuacja. No nawet mógłbym tu iść i zaraz byłby kolejny, kolejny i tak dalej. Nie? Trzeba uważać na bomby krowie albo człowiecze. Już prawie jesteśmy, nie? O kurwa, sorry za przekleństwo. Obok tej świątyni strasznie wali, przepraszam za słowo, ale no trochę śmierdzi na tych ulicach, nie?
Tym razem się nie wywali. No i tu dziadek brudnymi girami siedzi. O, zobaczcie. No tak jest, no spoko jest, ale patrzcie, tam normalnie macie tą świątynię, nie? Zaraz tam podejdziemy. No patrzcie, jak to wygląda, mitycznie to wygląda, zajebiście wam powiem, nie? Ale dla takich grubasów jak ja to ciężko, bo <laughs> no bo jest ciężko, nie?
Też już
Bo trzeba włazić. Ale zobaczcie, no bardzo ładnie to wygląda. Właśnie tak sobie wyobrażałem ten Nepal, nie? Tak mitycznie wszystko właśnie wygląda i naprawdę tak jest. Patrz, jakie małe buddy tam, czy tam kto. Nie mam pieniędzy mamy.
mieszkają sobie.
Mało pieniędzy mamy, wie pani?
100,
I tak, niestety w tym momencie coś się stało bardzo dziwnego z telefonem, ponieważ przestał nagrywać dźwięk, także tutaj podłożę wam jakąś muzyczkę taką, wiecie, klimatyczną i sobie pooglądajcie, bo właśnie byliśmy w tej małpiej świątyni. Naprawdę fajny klimat, bardzo polecam każdemu. No i co, miłego oglądania życzę.
Idziemy.
Znowu w tym samym miejscu, ale jest zajebiste i próbujemy tym razem innych dań. Takich o właśnie. Powiem wam, że tutaj w ogóle w tym kraju i ogólnie mają zajebisty ryż, taki cienki strasznie i bardzo dobry. 9 na 10. Serio, ten sosik jest zajebisty mega. No i dobra, idziemy dzisiaj do tej takiej świątyni, chyba najbardziej znanej tutaj, nie? Patrzcie, jak ładnie to wygląda tutaj w naszym przejściu do naszego tego hotelu, patrzcie. Mega, nie? Ładnie. Wszystko takie kolorowe. Nie żebym lubił, ale no, wiecie. I no, ludziska, idziemy do właśnie tej. Szkoda, że właśnie wczoraj się nie nagrał ten dźwięk. No to słabo by to się. No, każda ulica wygląda podobnie bardzo, nie? Tak samo praktycznie. Wszędzie jest wiadomo, ubóstwo, bieda, no ale mówię, ma to swój zajebisty klimat, niepowtarzalny. Patrzcie, tu pan, nie wiem, może się zepnę zaraz. A jednak może nie, bo nie wiem, co to. Także no dobra, co idziemy, zaraz wam pokażemy, mam nadzieję, że dzisiaj się nagra dźwięk, nie? No dobra, uważajcie na dziury, nie? Idziemy. Dużo jest turystów, nie? No bo tu jest ten blisko, wiecie, ten Durbar Square. Zobaczcie, jakie ładne owocki. Yeah! To, co chciałbym was przestrzec właśnie w Nepalu i takich krajach podobnych, to jest to, że bardzo dużo można spotkać oszustów. Niekoniecznie ten gościu był oszustem, ale wiecie, chciał, żebyśmy <laughs> zobaczyli jakąś galerię jego i tak dalej. Pewnie jakbyśmy weszli, to by nas namawiał na jakiś zakup czegoś i tak dalej, dlatego odmówiliśmy mu. No i bardzo często takie właśnie rzeczy się tam zdarzały. Także uważajcie na to.
One picture. Friend.
Chodź tu, chodź tu.
Tu droga jest. A w sumie to jej brak.
Nagrywasz?
No.
Ludzie, patrzcie, tu jest BHP na poziomie światowym. <laughs> O skurczy. Co może zrobić, nie? Arbuzy, patrzcie jakie ładne. Kokosy.
Powiem wam, że ludzie tutaj tak patrzą dziwnie dosyć, wiadomo, jak nagrywamy. Pewnie nie chcą być nagrywani, no ale nie wiem czemu, skoro są tacy wielce gościnni i tak dalej, no to nie powinni mieć nic przeciwko, nie?
Uważaj.
A jednak jak tutaj, wiecie, no tam się nagrywa, no to jednak patrzą tak dziwnie dosyć, nie? Wiecie, wiadomo, ja też bym nie chciał być za bardzo nagrywany, no ale jak tam, wiecie, jak tam parę sekund ujęcie jakieś normalne z ulicy, to tam żaden problem dla mnie, nie? Jakby coś.
Tylko masz mnie i ja nagrywam wszystko.
No ja też mógłbym nagrywać.
Nie, bo się wstydzi.
Kurde, ludzie, tak to wygląda po prostu, no.
Ja pierdolę.
Dobra, idziemy?
No.
Coś tam, coś tam.
On przejedzie zaraz.
Pan ziomek się kłóci z nimi, ziomek się kłóci z nimi, kurwa, tam. Wszyscy przeciwko niemu. <laughs>
<laughs> Ty byłeś, bo on przyjedzie.
Idź, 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 normalnie.
O Jezu.
Paweł, dobra.
Gdzie ja mam iść?
Wyje, prosto. Powiedzcie siema do polskich widzów. Yeah! Ta, no, każdy w ogóle tutaj, wiecie, no gapią się na nas, jak na wiadomo, jak my na murzynów. Nie wiem, czy to można mówić, no bo YouTube jest taki, wiecie, ale się wypika albo na Azjatów, jak patrzymy, no to normalne, nie? No i co, dobra, tam idziemy, jeszcze zostało nam trochę czasu, mam nadzieję, że mówię, wszystko będzie git z dźwiękiem, jest bardzo gorąco, nie? 30 stopni, no ale co, lecimy. No i tu jesteśmy na Durbar Square, w sumie obok jesteśmy, tak to wygląda, patrzcie, to wygląda trochę jak takie muzeum we Włoszech, nie? Tam to białe, dziwnie to wygląda, ale to nie jest wiadomo Włochy, tylko Nepal, ładnie to wygląda, tak mistycznie. Idziemy bocznym wejściem, bo gościu się już czai na nas, żeby pieniądze wziąć, a my chcemy za darmo wziąć, także zobaczymy, czy się uda, nie?
Nie wejdziemy, nie pokażemy wam, bo z każdej strony dziadsony nas pilnują, żeby kupić tiketa. <laughs> I mówią, no Polacy to mają pieniądze, są bogaci.
Kurwa, buy ticket, zesraj się, kurwa, dziadu.
No i tak dalej, także nie da się tu wejść inaczej.
Znaczy może wejdziemy, ale nie dzisiaj, nie? Uważaj. Może wejdziemy, ale nie dzisiaj, no bo ja nie będę płacił za bilet 20 zł w Nepalu, gdzie tu powinno być wszystko tak.
Nam się wejść za darmo.
No, nie będę płacił 22 zł, nie? Za wejście. Nie powaliło mnie jeszcze. Weszliśmy za darmo takim bocznym wejściem. Jak będziecie chcieli, to wam pokażę jakie w komentarzu możecie napisać, no bo tak to wejście 23 zł kosztuje, nie? No i co siedzimy. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda wokoło, nie?
Taka sprawa też, patrzcie, jakie ładne to są rzeźby, nie? Bo w drewnie robione, bardzo ładne, bardzo mi się podobają. No i jeśli to robił człowiek, tak wiecie, własnoręcznie, to bardzo ładnie musiał rzeźbić, naprawdę, no. Bardzo mi się to podoba. Tam patrzcie, jakiś wąż, kurde, czy coś. Bardzo ładnie wygląda, nie? Tutaj jakieś małpiszony, węże, zobaczcie, bardzo ładnie. Tam jesteśmy, zobaczcie, tutaj właśnie w tym miejscu. Zaraz wychodzimy, nie ma tu nic ciekawego, tutaj takie widzicie są te rzeczy. Ja to widziałem w sumie na stronie tego Skyscannera, nie? Właśnie taki jako zabytek tego kraju, chyba to właśnie widziałem. No i co, i zaraz idziemy tam już, nie? Tak naprawdę tu zobaczcie też jakie ładne budynki takie w stylu, nie wiem czy właśnie ich, czy takie dziwne dosyć. Ale no co, no zobaczcie, tam idziemy, tam jakiś gościu jest. Ludzie tu sobie śpią na tych, nie wiem jak to się nazywa, tych zabytkach, no i co, i dobra, no i wychodzimy zaraz, nie? No nie wiem, kurde, czy widać, widzowie, ale zobaczcie, gdzie jesteśmy. Tu jest chyba ta piękna budowla, patrzcie. No, zajebiście wygląda. Powiem wam, jest trochę turystów tutaj, nie? Jest trochę. O kurde, ty, tu jest ta bramka, zobaczcie. No i patrzcie, jak to ładnie wygląda. Tu jest ta bramka, nie wiem, jak my tędy przyszliśmy, ale zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda. To jest właśnie chyba, może to jest jednak to z tego, co mówiłem, nie? Ten piękny zabytek. No nic, wychodzimy. Nie byłoby tego warte, gdyby kosztowało 22 zł, nie polecałbym, a ty? Jak 22 zł. Za darmo okej, ale tak to nie. No i co? I idziemy, zobaczymy, może w banku będzie można hajs wypłacić, tam macie bank, jakbyście chcieli, nie? Powiem wam, ludziska, że to trochę takie, mówię, małe Indie są, nie jednak, bo tu jest bardzo podobnie, mimo że tam nie byłem, ale wydaje mi się, że będzie tam, wiadomo, gorzej, ale podobnie. Patrzcie, chciałem wam jeszcze nagrać, patrzcie, widzicie? Zajebiście to wygląda, taki prosiak tutaj jest, nie mam pojęcia bladego, co to jest, może potem sprawdzę, jak będę montował filmik, nie mam pojęcia, co to jest, ale taki, widzicie, prosiaczek sobie wystaje, nie? I tu różne macie, mówię, symbole takie i na przykład jest tak, pewnie wiecie, co to jest, a jeśli nie, to tam wam powiem, napiszę, że wiadomo, często przed domem macie coś takiego, że wystawiają oni taką farbę, takie wiecie, kółko z farby i tam dają, malują to na jakiś tam kolor pomarańczowy, czerwony i dają tam kwiaty czy jakieś inne tego typu rzeczy, nie? Czy te właśnie swoje farby. Nie wiem, co to oznacza, zaraz wam powiem i najwyżej ten, ale dziwne to jest, nie? Takie niespotykane. Tak samo jak niespotykane u nas jest aż taka brudna woda na przykład przy chodnikach, naprawdę. Fatalne to jest tutaj. I jeśli oni się nie ogarną, no to niedługo i oni, i wiadomo jaki kraj, czyli Indie, utoną w śmieciach, bo naprawdę, no nie jest to za fajne, nie? Zostałem zainfekowany przez młodego gówniarza, który mnie brudną, śmierdzącą, znaczy nie wiem czy śmierdzącą łapą zmacał. Fu! Zobaczcie, jaka ładna pogoda nastąpiła, nie? W Nepalu. W sumie ciekawie. Deszcz, to taki naprawdę konkretny, nie? Jeszcze burza do tego doszła. I tak to właśnie wygląda. No więc i tak siedzimy, widzicie, na chacie. Zwiedziliśmy dzisiaj trochę tych rzeczy. Coś tam pomontowałem z tego Naddniestrza. Oczywiście pierwszy dzień wyszedł słabo. Tam nie mieliśmy za dużo materiału, ale no, jeśli nie oglądaliście, to w sumie poglądajcie sobie drugi filmik, bo jest ciekawy, moim zdaniem. A my siedzimy, nie?